Cześć wszystkim, moi drodzy. Dzisiaj, a w zasadzie nie dzisiaj, tylko przez pięć najbliższych dni będę modelką. Dlaczego? No, bo zamówimy dietę dedykowaną dla top modelki. Oczywiście wiadomo, że kaloryczność w przypadku takiej diety jest wymuszona tym, żeby się do takiego stanu idealnego wręcz ciała doprowadzić. Więc kaloryka będzie zaniżona, ale zobaczymy sobie, cóż to będą za pozycje, co takie najpiękniejsze kobiety albo kobiety aspirujące do miana, załóżmy Victoria's Secret, jedzą. Sprawdzimy to jutro i przez najbliższe dni. Top modelka wchodzi do gry. Top Model. Zaczynamy. Jeżeli to jest drugie śniadanie, to ja jestem Copperfield. Ten słoiczek? Miley Cyrus, Dymitr, jak dobrze, że to sprawdzisz. I to jest ten catering, z którego będziemy dzisiaj korzystali. Juicy Jar, detoks sokowy i catering dietetyczny. Zaraz przejdziemy do diet, ale chciałbym Wam pokazać, kto ten catering reklamuje. Czyli wchodzimy w sobie zakładkę gwiazdy i mamy tutaj Magdalena Frąckowiak, top modelka, Aniołek Victoria's Secret, Karolina Szostak, Małgorzata Rozenek, Borys Szyc, Tomasz Karolak, top model. Natalia, e, to nie, tego nie czytamy, serio.
Karolak?
Karolak też. Ale też są inne diety. Top Karol. <laughs> Top odporność, wege, bezpszeniczna i gdzieś tutaj widziałem, ale jeszcze nie spojrzałem na cenę, więc to będzie... Zobaczymy ile, ciekawe. Top modelka. Top modelka. Juicy Jar to dieta niskokaloryczna, tysiąc dwieście kilokalorii. Tak, to o tym wiedziałem. Nastawiona na uzyskanie maksymalnie szybkich, ale bezpiecznych efektów odchudzania. Łączna suma całego zamówienia, moi drodzy, to czterysta dwanaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Kwota osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt za tysiąc dwieście kilokalorii jest kwotą absolutnie, uważam, zaporową, ale może oczarują nas dania, czyli ich skład, ich smak, ich porcja. Nie. Ale nieważne. Zobaczmy, co takiego top modelki, top model będzie jadł przez najbliższe pięć dni. Widzimy się jutro. No dobrze, to moi drodzy, w takim razie modelka przystępuje do sprawdzania. Juicy Jar, dieta, przepraszam, top modelka. Cóż takiego to będą za produkty? No to to sprawdzamy.
No to popatrzmy, co my takiego tutaj mamy. Otwieramy. O proszę, co tu jest? Top modelka! <laughs> Juicy Jar, śniadanie. Dalej, co tutaj jest? Kolacją, dieta bezpszeniczna. Później mamy podwieczorek. I ostatnia rzecz, moje kochane, <laughs> jakieś kotleciki. A tu jeszcze widziałem, była karteczka i na tej karteczce wydaje mi się, że będą zapisane, co to są zadania. Otóż to, gdyż na opakowaniu, jak sami widzieliście, nie ma nic. Ten słoiczek Miley Cyrus, Dymitr, jak dobrze, że to sprawdzisz. Pij trzydzieści minut przed kolacją. Dobra, to co my to, moi drodzy, mamy? Albo może inaczej. Będziemy sprawdzali kolejno posiłki, to będę wam mówił, co to są zadania. No dobra, to moi drodzy, zaczynamy z wysokiego C. Jaglanka na mleku migdałowym, ryżowym z musem malinowym. Pierwszy gryz diety top modelka Juicy Jar. Dosyć smaczne, aczkolwiek ktoś tutaj, jeżeli tylko sprawdzę, tak, te płatki jaglane bardzo goryczkowe. One zabijają trochę smak całej potrawy, gdyż nie czuję mleko, a czuję te płatki, które są naprawdę bardzo, bardzo gorzkie. Ogólnie to powiem Wam, że start dobry. Bałem się, że to będzie jak przy poprzednich filmach. Jeżeli ich nie widzieliście, to koniecznie na Instagrama, bo tam zapowiedzi właśnie teraz wrzuciłem. Dla tych, co widzą, to widzą, a jak nie, to wejdźcie też na inne. Jest git. Bałem się. Jak modelki. No to przyszła pora na drugie śniadanie. Top modelka, porcja sto dwadzieścia przecinek cztery kilokalorie. Teraz sobie zobaczymy, co to będzie. To ogólnie jest, moi drodzy, chia freska na bazie wody kokosowej. Taka mała dawka, bo naprawdę mała, to ma tylko sto dwadzieścia kilokalorii. W ogóle, że ta dieta ma tylko tysiąc dwieście, to jest tak malutko. To fajne. To fajne, trzeba sobie dawkować te przyjemności. Na razie idziemy dobrze. Co takiego na obiad zjadłaby modelka? Kotleciki mielone, pire groszkowe, buraczki, mięso wieprzowe pomieszane z mięsem drobiowym, cebula, jajo, czosnek, olej, ziemniaki, groszek, śmietana, masło, natka, pietruszka, buraczki, sezam, przyprawy. Zacznijmy sobie od tych ziemniaczków. Ziemniaczki, kurczę, mam wrażenie, że zostały przygotowane. No właśnie, tutaj coś widziałem, groszek, tak? Czy to nie tu? Tak, pire groszkowe, no właśnie. Pierwszy smak średnio zachęcał. Im dalej szliśmy, tym było lepiej. No i teraz zobaczymy sobie tego kotlecika. Wygląda ładnie, naprawdę. Bardzo mocno przebija się szynka wieprzowa. Naprawdę niezłe.
Ja wiem, ja wiem, co zaraz powiecie, że to Dymitr, tysiąc dwieście kilokalorii i za to płacimy osiemdziesiąt parę złotych za dzień, no to jest bardzo dużo. Naprawdę, to już są zaporowe wręcz kwoty, patrząc na to, jak małą porcję dostajemy. Ale przynajmniej jak na razie jem smacznie. No dobrze, to moi drodzy, praktycznie wychodzimy już z firmy, czyli ostatni posiłek przed nami. Kisiel owocowy. Zobaczymy, czy będzie smaczny. Słodki, dużo galaretkowej konsystencji, jak to oczywiście w kisielu. No wypiłbym, wypiłbym, aczkolwiek myślę, że mm, może to powodować u niektórych niestrawność, gdyż jest bardzo, bardzo kwaskowe. Aili cytrus. Och kurde, eliksir. trzydzieści minut przed kolacją. No zobaczmy, jaki to ma w ogóle ma smak. Stężenie imbiru, cytryny, hiperkwaśne, ale dobre. Moi drodzy, to w takim razie koperkowe jajko z nutką chrzanu. Wygląda to zachęcająco, aczkolwiek porcja, no G G level hard. Bardzo dobre, smaczne, aromatyczne. Nie można się przyczepić i naprawdę nutka chrzanu jest wyczuwalna. Zobaczymy, co przyniesie modelkowy wtorek. Risotto na mleku kokosowym ze świeżym tymiankiem i pieczoną dynią. Porcja? Wydaje się, że jest ok. Kolor bardzo żółty. Dobra, no to zobaczmy to risotto. Bardzo mocno wyczuwalny jest tymianek. Uważam, że jest go tutaj za dużo. Dodatkowo yy, został on jakoś tak w dziwny sposób albo przypieczony i przez to spowodowane jest to, że jest gorzkie. Nie jest to dobre, nie jest to niedobre, jest to po prostu takie sobie. sto dwadzieścia kilokalorii, tyle wynosi drugie śniadanie. A co to jest? Jogurt owocowy. Kurde. Przyzwyczaiłem się do tego, że to będzie dobre, oczywiście po tym yy, śniadaniu, które było średniawką, ale to myślałem, że mnie rozłoży. W sensie będzie na przykład tak dobre jak ten wczorajszy kisiel, a tu jednak jest. Powiedzmy sobie szczerze, to jest autentycznie średnie. Na pewno drugi raz, jeżeli miałbym to wypić, to bym nie chciał tego wypić. Pierś indyka, ryż brązowy, bazylia, olej, oliwa, bataty, ciecierzyca, szpinak, cebula, pomidor, mleko kokosowe, cytryna, imbir, czosnek, czarnuszka i przyprawy. Taki jest skład tego dania. Dobra, patrzymy bez gadania, co to tutaj mamy. Mm, smaczne danie. Przyrządzone, moi drodzy, zostało to na bazie mleka kokosowego, które dodaje takiego właśnie lekkiego azjatyckiego sznytu. Jak śniadanie było średniawka, no tam wiadomo, drugie śniadanie to nie, nie będziemy o nim mówili. Natomiast ten obiad ukontentowałby mnie i zjem go z największą przyjemnością.
Po prostu placuszki z kaszy jaglanej tak wyglądają. Mm, cóż za olbrzym. Ja pierdyle. No nieistotne. Dobra, to spróbujmy sobie tych placuszków. Pamiętajmy, że jest to, moi drodzy, bo my tak cały czas naśmiewamy się z tej kaloryczności, jaką tutaj mamy, ale jest to oczywiście też dieta top modelki, która chciałaby zachować swoje, podejrzewam, najlepsze walory, albo do tych walorów się doprowadzić. Ło! Na montażu pewnie trwało to kilka sekund, natomiast ja potrzebowałem z dobrych trzydzieści pięć, żeby to przełknąć. Fajnie, że nie jest turbo słodkie i to jest duży plus. Natomiast jeżeli chodzi o smak... I znowu mamy dołek. Denerwuje mnie to. Śniadanie i drugie śniadanie raczej w stronę lipy, ale po jogurcie, no wiemy. Obiad dobry, no i teraz podwieczorek znowu lipa. Oj! Leczo warzywne z makaronem z soczewicy. No, ten makaron ewidentnie wygląda, jakby to był makaron ryżowy, a tu jest napisane, że jest to makaron z soczewicy. No dobrze. Nie. Chyba z soczewicy. Mm, mega jałowy w smaku jest ten makaron. Zaraz zobaczymy, jak będzie to wszystko grało z tym leczo. Smaczne. Naprawdę smaczne, bardzo słodkie, czyli to znaczy, że pomidory raczej były też dobrej jakości. Nie można nic powiedzieć. To było dobre. Dzień dobry, moi drodzy. Kolejny Juicy Jar. Ależ powiem wam, że ja czuję się fenomenalnie. Ta dieta modelki, rozmarzyłem się. Juicy Jar jest to catering, który w pierwszym dniu mnie oczarował, a w drugim zasmucił. Zobaczymy, jak będzie dnia trzeciego. Jogurt naturalny, dwa i pół procent, kasza jaglana, amarantus ekspandowany, żurawina suszona, banany suszone, pestki dyni, ziarna słonecznika, sezam, orzechy włoskie, syrop z chlebowca, kardamon, świeże owoce, mus ze świeżych owoców. I to jemy na zimno. Bardzo dobre. Smaczne, esencjonalne, aromatyczne. Bardzo dużo smaku. Co więcej, czuć, że jest to smak zdrowy. Urzekło mnie to, że to jest tak niesamowicie zdrowe. Dobrze, przenosimy się do drugiego śniadania, ale oczywiście najpierw to zjemy. To na drugie śniadanie, moi drodzy, mamy zupę z selera z pesto i amarantusem. Wygląda ładnie, bardzo aromatycznie pachnie. Niesamowite to jest, no ale zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście będzie to smaczne. Ogólnie co jak co, ale tę zupkę mógłbym jadać. Dziwi mnie trochę rozłożenie w harmonogramu w ciągu dnia, no bo kurczę, raczej bym powiedział, że to jest na obiad, ale na drugie śniadanie? No dobrze, każdy y, układa wobec siebie, niemniej jednak jest to smaczne.
Poke bowl. Kurcze pieczone, ja zazwyczaj powiem Wam, że bowle to jadam na zimno, a tutaj mamy podane na ciepło. Składników mega, mega dużo. To znaczy kalafior, ciecierzyca, fasolka edamame, bataty, pomidorki koktajlowe, ogórek, guacamole, sezam, cytryna, czosnek. Zjedz ciepły. Zaznaczone bardzo, bardzo mocno, więc zastosujemy się do tej rady i zobaczymy, jak to będzie. No to patrzymy sobie wszystko razem. Guacamole bardzo cytrynowe. Dużo zostało polanej właśnie tej cytryny bądź limonki, która nam ewidentnie zakwasiła to środowisko. Teraz bataty, za którymi jakoś bardzo mocno nie przypadam, ale tutaj mogą wyglądać na smakowite, też smaczne. Po raz kolejny jest to bardzo, bardzo proste. No bo nie ukrywajmy, to są po prostu zlepek dań, nie ma tutaj sosu, nie ma tutaj rzeczy, która okala to danie, tylko po prostu jest rzucone kilka różnych pozycji. Ale umiejętnością jest to, aby to nie było suche, żeby było w dobry sposób przyrządzone. I tutaj wszystkie te reguły mam wrażenie, że zostały zachowane. Wiecie, co mnie najbardziej urzekło z tego dania? Kalafior, bo on ma taki bardzo, tutaj jakby dużo, wiecie czego jest? Oleju sezamowego. Zjadłbym to z chęcią. Nie powiem. I tak właśnie się na pewno wydarzy. No i podwieczorek. Chlebek bananowy, garni owocowe. Garni owocowe. Fok! Byłaby klapa. Garni owocowe, czyli winogrono i dwa plastry pomarańczy. Dobra, to zobaczmy ten chlebek bananowy. Mmm. Fatalny. piętnaście sekund. dwadzieścia sekund. trzydzieści sekund zajęło mi e, przegryzienie bardzo małego gryza. Chlebek jest z zewnątrz słodki, wewnątrz suchy jak Sahara, jak Gobi. I przez to, że to jest takie suche, jest to po prostu mało smaczne. Kolacja po tym całym dniu, który nie będę ukrywał, był dobry. To bardzo dobrze. Miley cytrus wypite. Nie będziemy codziennie pokazywali tego, bo przecież wiemy, jak to smakuje. Dobra, no to popatrzmy teraz sobie na tą zupę. Tutaj w ogóle jest to mm, zupa z kaszą perłową, ze świeżym tymiankiem, a jest to zupa ogólnie z cukinii. Nie będzie to zupa moja ulubiona, zdecydowanie, ale na pewno nie trafi w poczet tych, które nie lubię. Powoli top model się kończy. A zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Natomiast nie ma co ukrywać, jest dosyć smacznie, ale bardzo drogo. Zobaczmy, co dzisiaj mamy.
Naleśnik z białym serkiem i owocami. Mąka kukurydziana, ryżowa, ziemniaczana, jaja, mleko krowie, laktoza, ser biały, chudy, laktoza, jogurt naturalny, sacharoza, cukier, owoce, wiórki kokosowe, wanilia. Dobrze, czyli taka pozycja jest pozycją startową, jeżeli chodzi o ten dzień. Bez jakiegokolwiek napitku jest to fizycznie niemożliwe, żeby to zjeść. Czyli jest, ale w dużym czasie. <laughs> Zarezerwujcie sobie trochę więcej, no bo wasze ślinianki po prostu nie wyrobią. Jeżeli chodzi o smak, dobry, mocno twarogowy, mocno waniliowy, aczkolwiek niczym specjalnym się to nie wyróżnia. Najbardziej chyba pospolite danie ze wszystkich, które były dotychczas w tym cateringu. Przed Państwem ogórkowo-aloesowy koktajl z chia. Ogórek jest tak niedocenianym warzywem. Ja szczerze uwielbiam. Próbujmy, bo aloes nada swój rytm, ogórek doprawi, no i chia zazębi. Jeżeli to jest drugie śniadanie, to ja jestem Copperfield. To powinno być może przerwa w jedzeniu, taki rarytas, taki bonus, ale nazywać coś takiego drugim śniadaniem, no to lekko, lekko zabawne. No dobrze, to teraz, moi drodzy, mamy pieczoną pierś z kurczaka, curry z fasolki szparagowej i kasza pęczak. Dobra, no to sprawdzajmy. Nie wygląda to może zbyt apetycznie, ale zaraz zobaczymy, jak będzie smakowało. Bardzo pomidorowe. Pomidory słodkie. Nie są to pomidory ze stoków Wezuwiusza, czyli pomidory San Marzano, które szczerze uwielbiam, uważam, że to są chyba najlepsze pomidory na całej planecie. Ale te też są bardzo aromatyczne, wydajne. Zobaczmy sobie, co jest z tą kaszą pęczak. Po prostu sam sos plus trochę fasolki i pomidory. Zdrowe, bardzo zdrowe. No i teraz moje obiekcje, że obiekcje, rozterki osiągają wyżyny, ponieważ jak widzę takie piersi z kurczaka, kurcze pieczone, zawsze mam wrażenie, że one będą odgrzewane, smakowały pięć razy gorzej. Może delikatnie sobie zakamufluję smak trochę tym sosem. Łe. To nie jest kompletnie to. Bardzo wyczuwalna jest, wiecie co? To jest trochę tak, jakbyście chcieli ugotować rosół i macie mięso z tego rosołu i na drugi dzień ono po prostu jest w zimnie i wy jecie je, nawet i na zimno, to czujecie ten taki bardzo, no wiecie jak to jest. To jest zdecydowanie najgorsza rzecz, którą jadłem podczas tych dni.
No i przyszła pora na podwieczorek, a mianowicie panna cotta z musem waniliowym, jagodowym. To myślę, że Włoch by się załamał, słysząc, że to jest coś z włoskich rewirów. Jednakże chyba, że to jest polska panna cotta. O! Jeżeli jest to polska, to możemy powiedzieć, że jest to smaczne. I w ogóle jak na deser coś takiego, to myślę, że tym można byłoby się dosyć zasłodzić i najeść. Wiecie co? Nie jest to suche, jak w przypadku tego śniadania. No ale to drugie śniadanie, no mikroskopijna wersja. Obiad, ta pierś kurczaka. Dzisiaj tak mamy se. Tak se. No dobrze, moi drodzy, przyszła pora kolacji. Żółta papryka, sos i dwa falafele. To jest nasze dzisiejsze danie, więc zostawiłem sobie, żeby się za bardzo nie najeść, to Miley Citrus. Dobrze, spróbujemy sobie tych falafelów, no bo one są tutaj w zasadzie główną pozycją, no nie będziemy próbowali, no czy kondycja samych warzyw też jest zajebiście istotna, ale dobra, zobaczmy sobie z tym sosem. Osoba przygotowująca te posiłki ma bardzo dużą lubość do pustyń, ponieważ wszystkie te dania miały znamiona niesamowitej suchości. Ten dzień ewidentnie chyba był najgorszym dniem, bo już tak mi się trochę we łbie myli, ale oczywiście podsumujemy to sobie wszystko, rzecz jasna, na podsumowaniu. Natomiast dzisiaj średnio. Ostatni dzień, moi drodzy. Catering Juicy Jar powoli wędruje ku końcowi. No dobrze, to w takim razie zaczynamy od granoli z owocami. Przeczytam Wam, co jest w środku, bo bardzo fajne i takie niecodzienne rzeczy, a mianowicie daktyle, amarantus, orzechy nerkowca, pestki słonecznika, siemię lniane, miód, imbir, mus owocowy, otręby żytnie, płatki gryczane, jaglane, jogurt naturalny dwa i pół procent. Mocno irytujące danie. Kiedy byłoby to mniej chrupkie, albo może trzeba to po prostu tak mega rozmieszać z tym jogurtem, to może wtedy lepiej to będzie wjeżdżało. Nie wiem, ja ogólnie nie jestem fanem takiego całkowitego bełtania wszystkiego. Lepsze, ale były lepsze pozycje. Jest okej. Teraz wam powiem, że zaczniemy nietypowo, ponieważ na pierwszym planie jest ona. Młoda kapusta z pomidorami. Jak to wygląda? Dlatego nie chcę się wam pokazywać.
Bo po co? Cieszmy się widokiem tej kapusty. Wow! Tak pizgałem. A całkiem niezła. Bardzo pomidorowa. Dodatkowo bardzo słodka. Z kimchi nie ma nic wspólnego. Bardzo umamiczny smak to ma. Nie wiem, czym on jest wywołany. Przeczytajmy tutaj sobie. Kapusta, cebula, wywar warzywny, masło klarowane, koperek, przyprawy, pestki słonecznika. Nie wiem, skąd został ten umamiczny smak wydobyty, jednakże jest go tutaj całkiem, całkiem sporo. I nawet nie wiem, czy na ciepło też dobrze by to nie wjechało. Gdzie miałem na początku śmiech? Koniec końców. Pardon. Young cabbage, you are so good. Zapiekanka z bakłażana z warzywami, kaszą, serem apetina, sos pomidorowy, śmietana dwunastka, jaja, czosnek, pomidory pelati, sos parmezan, ser parmezan, kasza krakowska, cebula, pestki dyni, przyprawy. Dobrze, czyli mamy pozycję na obiad, pozycję wegetariańską. To, co mnie dotknęło, zauważyłem, to to, że przed chwilą podczas konsumpcji drugiego śniadania miałem sos pomidorowy w tej jakże dobrej kapuście. Małe zróżnicowanie jest w tym dniu. Dobra kasza, nierozgotowana, to duży plus, bo w tych wszystkich cateringach to ta kasza zazwyczaj to był po prostu taki rozwodniak całkowity. Bardzo poprawne, neutralne danie. Nie prowadzi Was na szczyty kulinarii, a raczej jesteście po prostu na takiej czymś lepszym, bo nie jest to standardowa pozycja. Możecie zasięgnąć trochę innych smaków, innych połączeń. Jak mocno zaznaczone też jest to, że został tutaj użyty ser apetina. Normalne danie. Trója, a może trzy plus. To sprawdźmy, moi drodzy, w takim razie podwieczorek. Co my tutaj dzisiaj mamy? Aż mi oczy zabolały, jak to powiedziałem. Mamy budyń jaglany z musem owocowym. Tak wygląda i ten mus w ogóle jest zrobiony z truskawek. Jest słodki, ale nie za słodki. I ten mus truskawkowy, on fajnie z tym wszystkim gra, ale jednak, nadal jednak uważam, że są pewne zastrzeżenia co do płukania tych kasz w tym cateringu. Po raz kolejny, jak w tym całym dzisiejszym dniu, poprawne. I nic więcej. Moi drodzy, to przyszła pora na ostatnie już danie, a mianowicie tażin z indykiem. I znowu mamy sos pomidorowy, czyli moje obserwacje w środku tego dnia chyba się potwierdziły, że ciągle wykorzystywane są te same warzywa w eksploatacji ostatniego dnia. Fajna, dobra cukinia, bardzo aromatyczna, ale to znowu jest to samo. Jest to lepiej przyrządzone mięso niż w przypadku kurczaka. Jednakże jest bardzo Bezpłciowe. Nie czuć niczego poza rozgryzaniem tkanki mięsnej. Całe danie maleńkie, ale do tego też się już chyba przyzwyczailiśmy. Ogólnie poprawne. Widzimy ewidentny spadek w przypadku tego cateringu, jednakże chyba i tak, i tak wynik końcowy nie powinien być zły. Moi drodzy, to następny dzień. Podsumujmy sobie w takim razie, jak wypadł Juicy Jar przez te pięć dni. Początek fenomenalny. No po prostu dawno nie byłem tak mocno oczarowany cateringiem, jak w przypadku początku tego tygodnia. Ogólnie powiem Wam, że jednak tendencja była spadkowa i nie, nie spodziewałem się tego, bo od samego początku, jak to sprawdzałem, to wydawało mi się, że poziom zostanie utrzymany, a jednak no czuć było ewidentnie zapaść. Ogólnie smakowo wypada no dobrze, to możemy powiedzieć. Patrząc oczywiście na to, jak było z konkurencją. Dziękuję, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. I do następnego. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć. No, a tu jest jeszcze jedna towarzyszka, która mówi wam, żeby wrzucić subskrypcję. Nie Ciri? No, zasubskrybujcie na górze tutaj. Później macie pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!